Bo ja pragnę jej, bo pragnę jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie.
Niesamowita osoba, kobieta niezwykle zaangażowana na rzecz seniorów i osób starszych, łamiąca stereotypy, dla której wiek nie jest barierą w realizowaniu marzeń, łącząca pokolenia. Zapraszamy Państwa na wspólną zabawę z DJ Wiką.
Zawsze się interesowałam muzyką, to jest raz, a poza tym nie sądziłam tylko, że to moje zainteresowanie przejdzie w pasję. Bo dlatego, że to zainteresowanie muzyczne, które od początku we mnie tkwiło, tylko że nie mogłam się rozwijać muzycznie, bo miałam cały szereg innych obowiązków związanych z pracą, prawda, z zawodem, z rodziną, normalnie, tak jak każda, prawda, kobieta pracująca. Także muzyka była zawsze w moim tle, lubiłam słuchać, lubiłam, prawda, chodzić na koncerty, lubiłam słuchać muzyki. A z kolei będąc już na emeryturze, doszłam do wniosku, że emerytura nie może być końcem naszego aktywnego życia.
Green, green, I'm going away to where the grass is greener still. I remember this song, everybody. Woo! His land is your land. His land is my land.
A był okres taki, że na przykład senior to w zasadzie nie był dla nikogo potrzebny i nikt się nie interesował losem seniora. Nie było dla nas określonej polityki, prawda? To były jeszcze lata 90., także dopiero wchodził rok 2000. Były kluby seniora, początek uniwersytetów trzeciego wieku. No także to było za mało po to, żeby naprawdę cokolwiek można było wzbudzić jakieś w sobie zainteresowanie. I skoro zaczęłam pracę w klubie seniora, no więc chciałam coś zaproponować moim koleżankom. A więc po to, żeby były zdrowsze, żeby były szczęśliwsze, no to zabawa, prawda? Bo zabawa, muzyka, eurytmia, czyli relaks przy muzyce, daje tą radość, a jednocześnie możliwość poznania, zapomnienia o samotności, możliwość nawiązania kontaktów. I jednocześnie człowiek staje się, powiedziałabym, szczęśliwszy. Bo dlatego, że czuje się w swoim gronie, wśród swoich, takich samych jak on, prawda? A więc ma możliwość jednocześnie Poznawania i siebie nawzajem, a jednocześnie wzbogacenie swego własnego życia. Bo jeden, prawda, kopie w ogródku, drugi, prawda, zajmuje się malarstwem, ktoś inny jeszcze pisze wiersze, ktoś pięknie haftuje, prawda, czyli po prostu coś robią ci ludzie, mają swoją pasję. Jeżeli mają swoją pasję, to życie jest ciekawsze, bo dlatego, że wtedy nie myślimy o swoich problemach, o swoich smutkach, ale myślimy o tym, żeby zrealizować, żeby żyć aktywnie, żeby coś robić, coś działać. Ja na przykład lubię coś robić dla ludzi, prawda? Więc stąd też wymyśliłam takie wczasy za grosik, które są już od 15 lat prowadzę. To są wczasy, prawda, gdzie zaczęłam od 40-osobowej grupy, a teraz jedzie 800 osób. Zwiedzamy całą Polskę, zwiedzamy, prawda, przepiękne miejsca, w zależności od potrzeb. Jedni chcą sanktuaria, drudzy chcą, prawda, pod względem historycznym poznawać dane miejsca, czyli każdy ma coś dla siebie.
Nie marnujmy czasu, który los nam dał. Ja kocham cię, wszyscy to wiedzą. Spójrz w oczy me, no spójrz, prawdę powiedzą.
Ja jestem już tak dorosłym człowiekiem, mam dorosłe dzieci, dorosłe wnuki. Wydaje mi się, że rodzina powinna być zadowolona, że babcia ma swoją pasję, że nie absorbuje rodziny w tym, żeby mi przynosiła wodę, prawda, oligoceńską, żeby mi robiła zakupy, bo dlatego, że człowiek musi być na tyle, prawda, odpowiedzialny, żeby był jak najdłużej samodzielny, jeżeli może. Jeżeli może. Żeby był samodzielny. Rodzina to nie znaczy, że obowiązek babci czy obowiązek mamy jest pieszczenie dzieci do końca, aż będą już stare, wąsate i siwe. Prawda? No bez przesady. Dzieci wyrastają, wyfruwają z gniazda i rodzina jest podporą. Podporą, prawda? Mogą zawsze do mnie przyjść, drzwi są otwarte. Ale to nie znaczy, że ja, prawda, będę od rana do wieczora siedziała u nich i robiła im obiadki, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Nie, bo ja mam swoje własne życie. A na obiadek mogą przyjść, jak mnie zaproszą. Dzieci moje. Bo ja już gotowałam obiadek przez wiele lat.
W piątek na parkiecie wszyscy goście dali z siebie wszystko. Za oprawę muzyczną odpowiadała niezwykła DJ Wika. 77-latka poderwała na parkiet niemal wszystkich.